Zostałem najbogatszą osobą na serwerze typu LifeSteal Anarchia, czyli Gift SMP. Oznacza to, że jest to serwer bez żadnych zasad.
Oraz za każde zabójstwo dostajemy jedno serduszko, a za każdą śmierć jedno tracimy.
Jednak zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym poinformować, że ponad 91% osób oglądających moje filmy nie subskrybuje tego kanału. Więc zostaw suba, lajka i wbij na Discorda, a ja teraz zapraszam was do oglądania. Aha, i sorry za głos, bo jestem trochę chory.
Chodź, Bober, idziemy kopać.
Chodźmy, budujmy się.
My idziemy kopać z Boberem.
Budujmy się na naszą wyspę.
Tak więc mając dwa kilofy z fortuną, poszliśmy kopać diamenty. A po dłuższym czasie kopania wróciłem do bazy i odłożyłem wszystkie wykopane surowce do Ender Chesta. Jako że następną rzeczą, jaką będziemy potrzebowali, to netherite na serca, poszliśmy z Boberem do farmy owiec, żeby ją trochę powiększyć i rozmnożyć owce. Po powiększeniu farmy owiec udałem się do bazy, żeby zrobić sobie fire resistki, które spowodują, że nie zginę od lawy w netherze. Po wykopaniu odpowiedniej ilości debrisa poszedłem do overworldu i skraftowałem sobie serce. Niestety jestem idiotą i zapomniałem włączyć nagrywania, więc nie będziecie mieli ujęcia, jak to robię. Po skraftowaniu siódmego serca razem z Boberem ruszyliśmy szukać nowego miejsca na naszą bazę. A po przejściu kilku tysięcy kratek znaleźliśmy wioskę, w której postanowiliśmy się osiedlić. A chwilę po znalezieniu wioski stało się to.
Golem się w ścianie zrespił i ginie. A!
Dokładnie, zabił mnie Iron Golem. Straciłem przy tym serce, które sobie niedawno skraftowałem. A co gorsze, wieśniacy zabrali cały mój chleb, który miałem wtedy przy sobie, czyli ponad 3 staki. Po utracie serca postanowiłem, że pójdę do kopalni w celu wykopania diamentów, żeby móc sobie skraftować kolejne serce. Niestety wylogowałem się w złym miejscu, przez co od razu po zlogowaniu się na serwer zginąłem. Nie miałem wtedy niestety włączonego nagrywania, więc wam tego nie pokażę. A co gorsze, kiedy próbowałem pójść odzyskać swoje itemy, zginąłem po raz kolejny, przez co miałem już tylko 4 serca. Na szczęście miałem na tyle diamentów, żeby sobie skraftować kolejne serce i od tego momentu miałem ich 5.
Uwaga, kraftujemy serce. Już jedno skraftowałem, więc kraftujemy sobie drugie, bo ostatnio dużo razy zginąłem. Tak wygląda Bober, widzisz? Teraz jak klikam prawym, mam piąte serce.
W następnej kolejności poszedłem do kopalni, żeby skopać jeszcze więcej diamentów, aby mieć na kolejne serce. A po 2 godzinach kopania udało mi się nazbierać prawie 6 staków diamentów. Po wykopaniu diamentów poszedłem do Netheru, żeby nazbierać debrisa, a później jeszcze poszedłem po pałki Blaze'a do fortecy.
Po zdobyciu pałek Blaze'a wróciłem do bazy i skraftowałem sobie 4 serca.
4 serca.
Po skraftowaniu serc od razu ich użyłem, przez co miałem 9 serc, czyli prawie tyle, ile ma normalny gracz na początku gry. W międzyczasie jeszcze skraftowałem sobie dodatkowe 2 serca, przez co miałem ich 11, czyli więcej niż ma normalny gracz. A w trakcie zbierania itemów na serca i zbrojeniu się, poszedłem po Kitka, żeby pokazać mu drogę do naszej nowej bazy. A podczas drogi do bazy stało się to.
Mhm. Ło!
Niestety chwilę później Kitku zginął po raz drugi, przez co stracił kolejne serce, więc musiałem po niego pójść i oddać mu swoje 2 serca, żeby miał ich 6. Na szczęście później już bez większych przeszkód udało nam się dojść do naszej nowej bazy, przez co Kitku mógł skraftować sobie serca, a mi oddał jedno swoje, ponieważ drugie postanowiłem mu dać. W następnej kolejności poszedłem kopać diamenty i netherite, a Bober w tym czasie budował ekspiarkę. Następnego dnia, kiedy tylko zalogowałem się na serwer, odbyła się akcja ratunkowa, ponieważ Bober wpadł do lawy, szukając fortecy i nie miał jak stamtąd wyjść, więc musiałem pobiec na koordynaty, które sobie zapisał i mu pomóc.
Na tak jeszcze się nie loguj. Czy jesteś idealnie na tych, na których napisałeś? Czy się tu gdzieś przemieściłeś?
Już nie są.
Tak więc misja ratowania Boberek czas zacząć. Po udanej misji ratunkowej ściąłem dużo drewna i przerobiłem je na patyki, żeby móc uzyskać za to emeraldy. W następnej kolejności zaprosiliśmy do naszego sojuszu Kogamiaka, podaliśmy mu kordy, a zrobiliśmy tak, ponieważ miał on tylko 2 serca, więc nie był dla nas żadnym zagrożeniem. Jak się jednak okaże w dalszej części filmu, nie był to jednak najlepszy pomysł. Po wysłaniu Kogamiakowi kordów naszej bazy zabrałem się za robienie zbroi 4-3 Mending. Po zrobieniu całej zbroi 4-3 Mending przerobiłem ją na netherite'ową, po czym ubrałem ją i zacząłem się flexować przed innymi osobami na czacie. Chwilę później przypłynął do nas Kogamiak. W następnej kolejności spotkałem się z naszym nowym sojusznikiem, czyli SzarPi.
W następnej kolejności poszedłem szukać outposta, żeby móc zrobić rajda. Mam piątkę, wracam. Aha, i chciałbym was poinformować, że w następnych ujęciach z Replay Moda nie będzie shaderów, ponieważ przez błąd NVIDII mogą one działać tylko w niskiej rozdzielczości. Po zdobyciu Bad Omena 5 wróciliśmy do bazy i rozpoczęliśmy rajda. Po pierwszym rajdzie zrobiliśmy jeszcze dwa kolejne, a po ukończeniu tych rajdów wbiłem trochę expa, żeby zrobić sobie lepszy miecz. Po zenchantowaniu miecza dorobiłem sobie 4 serca i w taki oto sposób miałem najwięcej serc na serwerze. W następnej kolejności dokończyłem robić nasz perfekcyjny miecz, a wyszedł mi on w ten sposób, więc brakuje na nim tylko Fire Aspecta. W następnej kolejności poleciałem szukać topielców, aby wydropić trójząb. Podczas zabijania topielców miałem mega farta, bo z pierwszego trójzębiarza, jakiego znalazłem, udało mi się wydropić trójząb. W następnej kolejności wbiłem sobie level i zenchantowałem trójząb i poszedłem go naprawić. Po naprawieniu trójzęba wyszedłem z serwera, a po wejściu na niego następnego dnia wydarzyło się to.
Co jest? Co jest? Ej, wytyfy. To nie, proszę, żeby to był tylko bug. Nie.
Nie.
Jak pewnie zauważyliście, serwer Gift SMP ma logowanie i jest non-premium, przez co każda osoba, która w jakiś sposób zdobyłaby IP serwera, mogłaby na niego wejść. A jak się okazało, w pluginie był pewnego rodzaju błąd, który spowodował, że można było się przemieszczać oraz wyrzucać itemy. Zresztą sam wam zaraz o tym dokładnie opowiem. Tak sobie wszedłem właśnie na Gift SMP i znalazłem coś takiego, więc nie wiem właśnie, co o tym sądzić. Nie wiem, czy ja wtedy nagrywałem, czy nie, ale znalazłem takiego buga. Już napisałem do moderacji, do Kitku, do Kolornika, do Franku. I jak pewnie zauważyliście, serwer Gift SMP ma logowanie. I znalazłem taki bug, że w momencie, kiedy masz całe EQ zapełnione i wyrzucisz jakąś część zbroi, to ona po prostu znika. Bo normalnie itemów podczas logowania nie można wyrzucać, a jak masz założoną zbroję i ją chcesz wyrzucić podczas logowania, mając całe zapełnione EQ, to ona po prostu znika, bo nie ma jak wrócić do tego ekwipunku z powrotem. I teraz tak, biorę połowę tych rzeczy i klikam tak o. I w tym momencie to sobie tutaj stoi i mam całe EQ zapełnione, a jak zrobię tak, to to po prostu podczas logowania znika. Bo to po prostu nie ma jak wrócić do ekwipunku, nie ma jak się tutaj z powrotem pojawić. Tak więc oficjalnie to jest już koniec mojej gry na tym serwerze.